Cześć, witajcie, z tej strony kreator z Fabryki Legend, witam was serdecznie. Witam was serdecznie na kolejnym odcinku z serii Krok po Kroku, gdzie robimy fabułę i zadania do gry i w grze Drakensang Online. Robimy wszystko, co się da tylko wykonać. Słuchajcie, witam was serdecznie na krótkim odcinku, w którym sobie podsumujemy nasze dotychczasowe tutaj poczynania w świecie Drakanii na kontynencie Teganswall. Żeśmy akurat udało nam się go dokończyć, także będziemy sobie tutaj go podsumowywać krótko. Słuchajcie, no Teganswall, czyli tak, z Duri sobie trafiliśmy tutaj i wykonaliśmy wszystkie zadania, odwiedziliśmy wszystkie lokacje właśnie w Teganswall. Słuchajcie, podsumowując krótko w paru słowach te rzeczy, które tutaj są takie najbardziej istotne. Odblokowaliśmy sobie i pokonaliśmy sobie bossa Arachnę, obrzydliwego pająka Wiejo stoi tutaj bijąc go. Także mamy już dostęp do wejściówki, którą możemy sobie kupić u Tabona, żeby się ewentualnie tam teleportować i tak potocznie mówiąc farmić bossa w różnych celach. Pokonaliśmy też Herolda Świata Mroku w sali przysiąg Tegana. Poszło nam to całkiem dzielnie, więc jesteśmy zadowoleni, tak? Dobrowit dalej zdycha, dycha, dycha i nie zdycha, <laughs> że tak powiem, więc jest dobrze. Słuchajcie, jest tutaj troszeczkę tych lochów, bo ja polecam ogólnie Stonekeep, jeżeli byście chcieli tu jeszcze zostać na tym kontynencie, na tym tutaj kawałku ziemi, żeby może gdzieś tam faktycznie wyfarmić sobie jeszcze dwa poziomy wyżej, jeżeli chodzi o doświadczenie tutaj. Możecie też tu zbierać składniki, które są potrzebne do produkcji, czyli rudę, zioła, liście, takie różne rzeczy. Po prostu mapa jest mała, a dużo jest takich tutaj miejsc na tej mapie, gdzie można faktycznie to zbierać, tak? Nie trzeba ganiać po jakiejś większej lokalizacji, można sobie wejść na małą mapę i to po prostu poogarniać. No i tak, mieliśmy tutaj w sumie dwa razy dzikie tereny, dwie puszcze. Reszta to są wszystko lochy, w których możemy sobie tutaj zwiększać poziom trudności i farmić na wyższych poziomach. No i tutaj taką zwrócę uwagę, ciekawą miejscówkę jak Tegansruk, do której jeszcze wrócimy, odblokowując pewną tajną, taką ukrytą, osobliwą, bym powiedział, lokalizację, która nam naprawdę otworzy drogę do dalszych już w późnym etapie ciekawych przygód. Także słuchajcie, to jest potocznie mówiąc tak krótko zwięźle Teganswall, który właśnie będziemy żegnać się z tym z Teganswall i będziemy ruszać dalsze wyprawy Na dalsze kontynenty przez morze tym razem musimy przepłynąć statkiem, aby dostać się do takiej, bym powiedział, krainy przypominającej trochę klimatem wikingów, nordyckie klimaty, także będzie ciekawie. Dobra, słuchaj, to jest tutaj właśnie ten kraj północy, gdzie my się do niego udamy. Okej, wiecie co? Teraz tak, ja jeszcze tutaj tylko sobie wam pokażę kompendium. Wejdziemy sobie w kompendium. Ja sobie tutaj pozwoliłem już zerknąć. My żeśmy sobie wykonywali w tej chwili akt drugi, jak pamiętacie. Akt drugi. W akcie drugim musieliśmy właśnie dotrzeć do tego obozu oporu tutaj i ten cały Tagenswald tutaj walczyć dzielnie, żeby te siły świata mroku ujarzmić, pomóc księciowi i tak dalej, i tak dalej. Więc w akcie drugim mamy dwie części ukończone, tak? To jest 2 na 2. Możemy sobie, ja Wam proponuję, jeżeli faktycznie Wam zależy, żeby ta fabuła kompletna, otworzyć sobie ten zew walki, to jest część pierwsza w akcie drugim. Jak widzicie, już nawigacja tutaj podpowiada nam, że zrobiliśmy praktycznie w tej części wszystkie misje, 35 na 35, więc nie musimy tutaj się w to zagłębiać. No i część druga, gdzie mieliśmy tutaj okazję walczyć ze smokami. Mamy 43 zadania, zrobiliśmy na 43. Pięknie, słuchajcie, bardzo ładnie. Tu mamy wszystko, całe zestawienie. Elegancko sobie z tym wszystkim poradziliśmy. Także uznając akt drugi, część pierwsza i druga jest za nami, także mamy to skończone, więc elegancko. Słuchajcie, wiecie co, ja jeszcze tylko chcę zagaić do jednego tematu, ponieważ ja wiem, że dużo osób <clears throat> robi tą grę, gra w tą grę całkiem inaczej, po prostu robi zadania, które tylko, że tak powiem, są przyczepione do głównej fabuły, po to tylko, żeby odblokować sobie bossów, lokalizację, móc farmić pewne rzeczy i tak dalej, i tak dalej, pozostawiając inne poboczne zadania. Powiem Wam, że jak dla mnie to jest troszeczkę błąd, z tego względu, że te punkty, które zdobywamy tutaj, punkty za osiągnięcia, tak, to są właśnie te punkty, dzięki którym możemy właśnie za te wszystkie tutaj, nawet też zrobienie zadań, aktów, jak widzicie, o, ja Wam pokażę, mamy tu cienie i płomień, tak? Czyli pokonaliśmy Herolda Świata Mroku, 20 punktów jest za to. Za te tutaj niektóre rzeczy, które robiliśmy, też dostaliśmy w Durii różnego rodzaju punkty. I powiem Wam, że punkty to są dość potrzebne tutaj, z tego względu, że mamy ich więcej, to później przy robieniu eventów mamy więcej pasków, mamy więcej nagród na tych paskach i robi się po prostu ciekawiej, tak? Więc moim zdaniem warto powalczyć o te punkty za osiągnięcia, robić te wszystkie tutaj zadania i Jak już faktycznie budujemy tą postać, to po prostu zrobić to od początku, żeby mieć już to za sobą, co odblokuje nam faktycznie wszystkie możliwości, wszystkie lokalizacje, wszystkie bossy, no praktycznie wszystko, że tak powiem, z dumą będziemy mogli powiedzieć, że zrobiliśmy całą fabułę. Więc moim zdaniem to by było w sumie na tyle. Jeszcze tylko wspominając jeden fakt wam powiem, wejdziemy sobie w Łowców Fortuny. Wiecie co, ja tutaj jeszcze akurat nic nie zacząłem robić tego dnia. Rzecz jest taka, że jeżeli chodzi o ten kontynent tutaj, Teganswal, o tu, no tutaj gdzie jesteśmy, tak? Niestety jest tak, że tutaj sobie odblokowaliśmy wszystko, ale tutaj Łowcy Fortuny, jakkolwiek kogokolwiek tu wybierzemy do ścigania i ubicia, no niestety nie trafimy na Teganswal, tam nie ma żadnej miejscówki, w której możemy spotkać jakiegokolwiek z tych bossów, więc ja na razie pozostaję przy tym, że jedynie mogę wykonywać te magiczne zadania, gdzie bossów mogę znaleźć faktycznie na terenie Durii, czyli tu, o tak, o po prostu tu, o pokażę jeszcze raz, tu, tutaj gdzieś, czyli gdzieś tu w Krypcie Królów, gdzieś w Pieczarach Dzikich Serc, no i gdzieś w Królestwie Korzeni. A więc tak, no będziemy musieli po prostu odblokować więcej tych wszystkich tutaj lokalizacji. Teraz zabierzemy się za kraj północy, jak już wspominałem, i będziemy się pomału przemieszczać według scenariusza, gdzie też będziemy mieli wybór i rozgałęzienie, że tak powiem, będziemy mieli drogowskazy, które nam wskażą, w którą stronę tego scenariusza głównego możemy pójść, czy w lewo, czy w prawo, tak czy siak będziemy musieli zrobić wszystko. Słuchajcie, moi mili, jeszcze jest rzecz taka, róbcie sobie produkcję, ja od następnego, aha tak, czyli tak, kamyki, róbcie sobie po prostu wszystkie kamyki, jakieś tam, gdzie ja to tutaj mam, Boziu, Boziu, poczekajcie, ja wam już tu pokażę, produkcja, przedmioty użytkowe, to może nie aż tak bardzo teraz, wyposażenie. Jak widzicie, ja jestem na takim etapie, gdzie jeszcze 5 przedmiotów muszę wytworzyć nadzwyczajnych i zacznę robić legendarne, tak? Tu będę musiał stworzyć legendarne, to nam da możliwość odblokowania po prostu możliwości przekładania różnego rodzaju zaklęć w wyposażeniu. Składniki, to w sumie nam się samo robi. Kamienie szlachetne, wiecie co, róbcie też te kamyki co jakiś czas. Jak widzicie, ja tutaj sobie zacząłem już pomału budować od następnego do następnego i tak sobie będę, że tak powiem, zwiększał tą całą produkcję. Tu mamy, ja sobie odłożyłem te niektóre kamyki, które ja będę potrzebował, czyli które będą zwiększać mi szkody, szybkość w ruchu, życie, tu jest jeszcze szybkość ataku. No i jeszcze będziemy musieli nazbierać tam kilka takich jak przede wszystkim oczywiście do zwiększenia krytyka, czyli obrażeń krytycznych i takie jeszcze inne, nie? Dobra, słuchajcie, to tak pokrótce, więc Ja myślę, że ten temat tutaj, Teganswal mamy zamknięty, zadania mamy wszystkie zrobione, więc tym akcentem ja chciałem po prostu zakończyć odcinek, podziękować Wam za to, że byliście przez te wszystkie odcinki tutaj na tej wyprawie ze mną i zaprosić Was na kolejne, gdzie będziemy sobie na krainie północy po prostu sobie walczyć tam z tymi wikingami, z tymi łobuzami i tam się dobrać do skóry wielkiego bossa Sigrismara Mroźnego. Także ja myślę, że będzie ciekawie, więc już się nie mogę doczekać. Słuchajcie, zostawcie może lajka, subskrypcję, jak chcecie tutaj wrócić i zobaczyć, jak tutaj Dobrowit będzie stawał się potężnym wojownikiem w Drakanii. I zostawcie może jakieś komentarze, napiszcie coś. Ja ogólnie Was zapraszam do gry, do Fabryki Legend, na serwer Grimac, gdzie możemy się spotkać i ewentualnie razem nawet pograć. Także słuchajcie, wszystkiego dobrego, zapraszam Was na kolejne odcinki. Z tej strony mówił do Was i tutaj grał, pokazywał kreator z Fabryki Legend. Także miłego dnia, trzymajcie się, cześć.